Witamy się z Łosiuniem e, ponownie e, z podłogi naszej ulubionej. <laughs> Dzisiaj robimy polecajki książek na wakacje, chociaż e, zaraz zaczyna się czerwiec, a wiem, że dla wielu osób czerwiec to już jest taki czas, kiedy się czyta te wakacyjne, letnie książki. Ja już tak może w czerwcu się skłaniam ku temu, ale nie do końca. Y, dla mnie czerwiec to już są wakacje. Bardziej sama końcówka czerwca, y, ale ja zawsze przedłużam sobie jakby na wrzesień, bo we wrześniu też zazwyczaj gdzieś jadę za granicę i wtedy mam takie bardziej, bardziej wakacje dłuższe, no bo jednak przyzwyczaiłam się y, już y, parę lat do tych studenckich wakacji, czyli do końca września. Y, dlatego mm, stwierdziłam, że trochę wcześniej już zrobię, ale też już widziałam, y, że są polecajki wakacyjne, więc niech będą. I mam przeróżne polecajki wakacyjne, bo mam młodzieżówki, romanse, takie troszeczkę bardziej poważne książki. Nie robiłam thrillerów, a wiem, że dużo osób lubi thrillery, jakby sobie czytać na wakacje, ale stwierdziłam, że to jakby kiedy indziej po prostu zrobię polecajki thrillerów. A właśnie dla mnie takie typowo wakacyjne gatunki to jest yy, na pewno to są młodzieżówki, na pewno to są romanse. Romanse to jest takie, wiecie, the one. <laughs> To jest właśnie ten gatunek, który, który czytam w wakacje cały czas, który ze sobą zabieram na plażę, no bo wiadomo, typowo takie beach reads. Ale mam też takie książki mm, troszeczkę, troszeczkę cięższe niektóre, trochę takie bardziej, no wiecie, nie, nie jakieś takie luźne na plażę, bo y, no też chciałam jakby urozmaicić, żeby nie były tylko, tylko takie luźne książki. No więc tak, więc zaczynam od, chyba od młodzieżówek, bo y, mam ich, mam ich w sumie sporo. Zaczynam oczywiście od muchomorów, nie będę się rozwodzić na ich temat. Muchomory są cudowne, bardzo mi się podobały. Dałam pięć gwiazdek, właśnie widzę, że mam zagięte. Zaczynam od muchomorów, nie będę się długo o nich rozwodzić, bo już mówiłam o nich, są wspaniałe, bardzo mi się podobały, ale mamy tutaj ten wakacyjny klimat. Grupa młodzieży jedzie do, po maturach, do domku. Jest taki duszny, parny klimat, bardzo, bardzo fajny, bardzo wakacyjny, więc jak najbardziej. Kolejne mam też coś, o czym już mówiłam, czyli młodzieżówka Pasujemy do siebie. Tutaj mamy, tutaj akcja rozgrywa się na obozie, takim letnim, trochę naukowym, więc jakby różne rzeczy, różne rzeczy tam są, ale bardzo, bardzo fajna też, taka typowo czuć, czuć to lato, czuć te takie, jakby nie wiem, ja jeździłam na obozy, więc dla mnie to jest takie powrót powiedzmy trochę do dzieciństwa. I bardzo też fajny klimat, takie typowo amerykańskie obozy, wiecie, jakby ja lubię takie rzeczy też na filmach, więc, więc bardzo fajne. I też jest taki wątek jakby małej tajemnicy, Tutaj te, takie relacje rodzinne, tutaj bardzo, bardzo też fajny, fajny jakby plot całej tej książki jest. Następną książką jest coś, co czytałam parę lat temu. Czytałam to na wakacjach w Grecji, jeśli się nie mylę. Chyba praktycznie całość przeczytałam na plaży, jak, <laughs> jak siedzieliśmy. Love and Gelato to jest książka o mm, dziewczynie, która wyjeżdża ze Stanów do Włoch, tam gdzie mieszka jej ojciec. Bardzo, bardzo fajna książka, ten włoski klimat, ona y, mieszka we Florencji, więc mamy te po prostu wspaniałe, co ona tam robi, bo też dużo jest jakby chodzenia, szukania jakichś takich mm, różnych też powiedzmy tajemnic. Bardzo, bardzo fajne. To jest typowo taka y, młodzieżówka powiedzmy obyczajowa. Y, jest wątek romantyczny, też fajnie zrobiony. Taki naprawdę świeży, lekki, typowo na plaży, żeby poczytać. Ja po tym, bo mm, w tej książce było coś takiego, że oni jechali właśnie z Florencji do Rzymu i tam było, że oni chyba trzy godziny tylko w pociągu jechali. Ja tak myślę, Boże, czy autentycznie się tak, tak krótko jedzie, bo to wcale nie jest aż tak bliziutko. I rzeczywiście, i po tym <laughs> pojechałam do Włoch. Pojechałam właśnie między Rzymem a Florencją pociągiem, więc zainspirowała mnie ta książka do podróżowania w sumie. Dalej coś, co nie jest typowo młodzieżówką, bo to już jest jednak, akcja się dzieje na studiach, ale myślę, że to jest takie pomiędzy młodzieżówką, a jednak to nie jest taki typowy już yy, dla dorosłych, powiedzmy, nie wiem jak to się nazywa, New Adult chyba się nazywa ten rodzaj książek. Um, I to jest romans między dwoma dziewczynami, napisane przez żony, więc to jest bardzo, <laughs> bardzo fajne i one, jak ludzie się pytają, bo, bo widziałam na TikToku sporo razy, jak ludzie się pytają, jakby czy napiszą książkę o swojej historii miłosnej i mówią, że jakby to w sumie jest książka o ich historii miłosnej. To jest bardzo fajne, bardzo ciepła, bardzo taka przyjemna, lekka. Nie jest to typowo wakacyjne, jakby akcja się nie dzieje na wakacjach. Tutaj mamy, one są na studiach w trakcie roku akademickiego, ale jednak to jest takie leciutkie właśnie do przeczytania na plaży. Ja to też czytałam w zeszłe wakacje, więc jakby dla mnie, dla mnie się zawsze będzie kojarzyła z wakacjami. Jako ostatnie z młodzieżówek mam całą serię Tego lata stałam się piękna w tych pięknych wydaniach odnowionych z zeszłego roku u nas. Ja mm, stwierdziłam, że pokażę te książki, bo to jest typowo wakacyjny klimat. Jak ktoś ma ochotę na młodzieżówkę, która jest tak bardzo wakacyjna, że aż bije w twarz, że tak powiem, to zdecydowanie te książki. Ja aż taką dużą ich fanką nie jestem, szczególnie drugiego tomu chyba, albo trzeciego. Któryś, któryś z nich mam najgorszy, naprawdę ciężko, ciężko było. Ale pierwszy, pierwszy jest przyjemny. Ja jestem większą fanką serialu. Serial uwielbiam, z utęsknieniem już czekam na drugi sezon, który będzie w tym roku. Ale książki też, yy, też można przeczytać, fajnie je przeczytać. Na pewno są takie luźne właśnie na plażę, czy, Czy tak na jedno posiedzenie, żeby sobie przysiąść przed domem albo na balkonie i przeczytać, bo totalnie, totalnie wakacyjny vibe. Przechodząc teraz już do romansów typowo dla dorosłych, czyli takich zwykłych, powiedzmy, romansów, no to nie mogę nie zacząć od, powiedzmy, królowej romansów wakacyjnych, która przez BookToka, mam wrażenie, stała się tą królową, czyli Emily Henry i Beach Read, czyli jej pierwsza książka. Ja nie jestem aż taką fanką Beach Readu. Podobała mi się ta książka, ale, ale to nie było coś takiego wow, tak jak niektórzy z nią mają. Ale, ale rozumiem, że, że niektórzy bardzo, bardzo ją kochają. Też wiem, że dużo osób zaczęło czytać przez tą książkę, więc jak najbardziej. Mnie trochę zmyliło, bo jednak mamy beach read, wakacyjny romans, oni tutaj sobie siedzą na y, ręczniczkach, jakby myślałam, że to będzie taki typowo właśnie romans na plaży, w ciepłym <laughs> miejscu i w ogóle, a tutaj jednak mam wrażenie, że ta książka jest troszeczkę taka, mm, troszeczkę momentami cięższa, smutniejsza, taka nietypowo fun vacation time. I trochę mnie to zmyliło, ale ja ją wzięłam sobie na wyjazd na Fuerte. Stałam sobie tam na leżaczku i <laughs> bardzo, bardzo fajnie mi się czytało. Też mam wrażenie, że pióro Emily jest bardzo takie przyjemne, bardzo się chce to czytać, bardzo się chce wracać do książki. I na pewno to y, ta książka daje. Ogólnie opowiada ona o dwóch autorach, którzy wymieniają się gatunkami, które piszą i no, zawiązuje się między nimi relacja. Oni w sumie znają się wcześniej ze studiów, yy, więc taki mamy... Takie, nie wiem, czy to jest enemies to lovers, ale może, <laughs> może delikatnie, bo dla mnie w takich e, romansach obyczajowych ciężko mówić o enemies to lovers, bo zazwyczaj one, one są takie, wiecie... Bardziej to się sprawdza w fantastyce, nie oszukujmy się. No ale tak, dla mnie to nie było jakieś nie wiadomo co, ale, ale i tak jest w porządku. Ale za to <laughs> druga książka Emily Henry to jest zdecydowanie dla mnie to coś. Ludzie, których spotykamy na wakacjach. Ja uwielbiam tą książkę. Tą y, książkę przeczytałam w tym roku, na... nie w tym roku, już mamy następny rok, w zeszłym roku na wakacjach, ale w te wakacje, które były teraz, przeczytałam Ludzi, których spotykamy na wakacjach y, w Grecji, jak byłam. Przecudowna książka, tak dobrze mi się to czytało. E, tutaj mamy y, historię, w sumie tutaj bardziej mamy Friends to Lovers, ale też są zawirowania. Mamy w sumie historię na przestrzeni wielu lat, która się rozgrywa na różnych wyjazdach. I to jest bardzo, bardzo fajne, takie odświeżające. Uwielbiam w ogóle główną bohaterkę. Główny bohater nie aż tak, nie aż tak go uwielbiam, Ale i tak książka jest wspaniała i idealna, po prostu idealna, żeby usiąść. Ja pływałam w takim kole <laughs> na basenie i z tą książką cały czas. Jest w ogóle gdzieś tutaj zalana y, olejkiem do opalania, ale jakby it gives, it gives vibes <laughs> do tego, y, do, do tego, co tutaj mamy. I, i przez to, że już dwa razy przeczytałam książki Emily Henry na wakacjach, w tym roku też będę czytać, jak pojadę na wakacje, książkę Emily Henry następną. To już dla mnie jest po prostu czysty sentyment, ale uwielbiam i w ogóle bardzo mi się podobają brzegi, jak one wyglądają obok siebie. Strasznie, strasznie mi się podoba to, jak są wydane. Następna, którą też czytałam na wakacjach, tych samych w Grecji, The Spanish Love Deception. Tutaj też, tutaj mamy na początku taki workplace romance, taki biurowy, czego ja jakby się nie spodziewałam. <laughs> Myślałam, że od razu będziemy, będziemy mieć ciepłą Hiszpanię, wszystko fajnie. A na początku jednak y, trochę inne rzeczy się dzieją, ale i tak bardzo, bardzo przyjemna książka, bardzo fajnie napisana. Też mi się ją świetnie czytało na wakacjach. Y, też ma ten taki ciepły, fajny klimat, główna bohaterka bardzo, bardzo przyjemna. Tutaj mamy typowo y, Enemies to Lovers w takim właśnie biurowym wydaniu, co też dla mnie ma trochę sensu, bo jednak w tym biurowym wydaniu da się to powiedzmy ograć, <laughs> żeby to było, ale też bardzo, bardzo przyjemna wakacyjna książka. Teraz mniej wakacyjna książka The Love Hypothesis tak naprawdę w ogóle nie jest wakacyjna, bo tutaj mamy też, no nie biurowy, ale to jest jakby, nie wiem, czy muszę opowiadać, bo chyba każdy wie, o czym jest The Love Hypothesis, bo o tej książce jest tak wiele, ale tutaj mamy laboratorium, ona jest doktorantką, on jest doktorem? Tak mi się wydaje, no tak, musi być. No łączy ich relacja, oczywiście, mamy fake dating, coś tam, inne rzeczy. Bardzo, bardzo fajna książka. Ja akurat ją czytałam mm, też jak pojechałam sobie nad morze i też mi się ją bardzo dobrze czytało, bardzo przyjemnie na plaży i w ogóle, więc jak najbardziej myślę, że można ją uznać za idealną książkę na wakacje, chociaż no jakby nie ma w sobie żadnych elementów e, takich summery, ale jest bardzo fajna. E, dlatego myślę, że taki typowy romans, który, który wciąga, nie wypuszcza i chce się go czytać, pełen taki, wiecie, taki bubbly, pełen szczęścia i radości, że tak powiem. Teraz przechodzę do książek, których nie mam fizycznie yy, i mamy tutaj yy, Potyczki w raju, które też są yy, jakby workplace romance, w sensie biurowym romansem, ale oni wyjeżdżają na wyjazd. No i też oczywiście jest enemies to lovers, no jak to typowo. Czy jest mi przykro, że to było takie typowe, wręcz stereotypowe? Yy, nie, bo, bo bardzo dobrze się bawiłam. Słuchałam sobie tego w audio właśnie przed wakacjami, jakoś w czerwcu.
Strasznie dobrze mi się tego słuchało i też ta książka, mam wrażenie, że właśnie w zeszłym roku wprowadziła mnie w ten wakacyjny nastrój, w te wakacyjne książki. Strasznie, strasznie pozytywnie. Tam akcja się dzieje na Wyspach Galapagos. Ja też za wiele nie wiem o tym, a jednak bardzo dużo mamy rzeczy, które oni tam robią, bo mamy tam rejs, więc oni zwiedzają różne miejsca, to jest bardzo fajne i świetnie się bawiłam, więc myślę, że też idealna książka, typowo, typowo wakacyjna, to już jest taka, wiecie, do bólu. Kolejna typowo wakacyjna, wręcz aż do bólu, podróż nieślubna, którą czytałam chyba trzy lata temu, jeśli się nie mylę, w wakacje. Też bardzo, bardzo dobrze mi się tego słuchało. Nie wiem, czy jak teraz bym czytała, to aż tak dobrze by mi pasowała, bo wiem, że mam jakieś opinie ostatnio i widziałam jakieś rzeczy, które teraz wiem, żeby mi się nie spodobały, ale ja już ich tak dobrze nie pamiętam, <laughs> więc jakby jest okej. Ale na tamten moment to było świetne. Tam mamy sytuację też enemies to lovers, ale tak w porządku moim zdaniem ograne. Wszyscy się rozchorowują na weselu, gdzie panna młoda i pan młody mieli jechać na podróż poślubną, ale jedyne osoby, które się nie rozchorowały, to siostra panny młodej i, i drużba. Nie wiem, czy on jest bratem, już nie pamiętam, <laughs> czy on jest bratem pana młodego, ale wiem, że jest drużbą. Oni siebie nie lubią, no ale oni jako jedyni nie są chorzy, więc oni jadą na podróż poślubną i, i tam dzieją się różne perypetie, ale bardzo fajnie i też taki absolutnie wakacyjny klimat, no bo jednak jadą na taką tropikalną, na taki tropikalny wyjazd i, i bardzo, bardzo fajne. Teraz już przejdę do książek, które są e, takie troszeczkę cięższe, ale może, może ktoś nie lubi takich leciutkich książek nawet w wakacje, więc coś, co dla mnie te książki mają w sobie coś takiego, powiedzmy, o taki oddech lata <laughs> mają w sobie. Dlatego myślę, że można o nich powiedzieć. I pierwszą na pewno to będzie pieśń o Achillesie, która no, jak to, jak to tutaj mamy grecką mitologię, no to jednak jak się jedzie do Grecji, to, to w sumie bardzo fajny <laughs> klimat. A nawet jak się nie jedzie do Grecji, to jednak no jest ciepło, jest wiadomo. No ale to jest książka na pewno nie przyjemnie romantyczna. No myślę, że nie muszę za wiele mówić, bo jednak to są po prostu historie powszechnie znane, <laughs> powiedzmy, z mitologii, ale, ale to jest książka, która jest, nie oszukujmy się, przykra, smutna i, i, no, i jest jak jest. Ja akurat nie płakałam. Wiem, że dużo osób płakało, moja przyjaciółka płakała, absolutnie, <laughs> pozdrawiam Julię, ale ja akurat nie płakałam i tak mi było bardzo, bardzo przykro. Inna książka, która może, może nie ma w sobie za wiele z lata, ale myślę, że jest fajna na takie jedno posiedzenie i przeczytanie, Zanim dojrzeją granaty, którą przeczytałam nie tak dawno, bo miesiąc temu, dwa miesiące temu. To też, no, to jest na pewno ciężka książka, ciężko się ją czyta, bo jest napisana bez, bez kropek. Trochę czasem te myśli się zlewają i czasem mi było ciężko, więc trzeba się trochę skupić, ale i tak książka jest króciutka. To, no to nie oszukujmy się, to jest książka ciężka i, i nieprzyjemnie się ją czyta, <laughs> że tak powiem, ale, ale myślę, że bardzo ważna, bardzo ciekawa historia. Z, autorka jest z Bułgarii, ale historia opowiada o jakby takich jeszcze wierzeniach, które w niektórych miejscach w Albanii mają miejsce i no aż ciężko uwierzyć, że takie, takie jeszcze rzeczy jakby są praktykowane, no ale są, więc myślę, że warto, na pewno warto zawsze, czy to lato, czy zima, nieważne, i tak warto sięgnąć po nią. Następna książka ma akurat y, dla mnie bardzo wakacyjny klimat, y, to jest Malibu Rising. Mi bardzo, bardzo się podobało. Kolejna książka Taylor Jenkins Reid. Ja uwielbiam i y, Siedmiu Mężów, i Daisy Jones, i Malibu Rising. Jakby kocham te książki. Malibu jest, no jak to wiadomo, <laughs> odbywa się w Malibu, mamy dużo surfowania, dużo plaży, więc też ma ten klimat, ale ona ma swoje ciężkie, smutne momenty, więc to też na pewno nie jest taka książka, że haha, do przeczytania, ale jednak to nie jest tak ciężka książka jak na przykład Granaty, ale taka właśnie typowo, żeby sobie usiąść na plaży, też, też można ją zabrać i, i dla mnie jest, jest bardzo fajna. Nie chcę też za dużo zdradzać, yy, jakby jaki jest, jaka akcja dzieje się w Malibu, yy, bo myślę, że ona jest akurat taką książką, do której myślę, że wszystkie książki Taylor Jenkins Reid są takie, że fajnie jest sobie do nich podejść samemu, nie wiedzieć w sumie za bardzo, o czym są. Po prostu zobaczyć, jak my to odbierzemy, bo każdy, mam wrażenie, troszeczkę inaczej odczuwa te książki. Następna, nie wiem czemu, <laughs> dla mnie ma trochę taki wakacyjny klimat, ale może słuchałam ją w okolicach wakacji, już nie pamiętam teraz, ale Gdzie jesteś, piękny świecie? To jest jedna z moich ulubionych książek. Nie spodziewałam się absolutnie tego, bo normalni ludzie bardzo mi się nie podobali, chociaż chcę zrobić reread, żeby zobaczyć, czy dalej będę miała taką opinię, bo czytałam cztery lata temu, trzy lata temu, cztery chyba. Ale Gdzie jesteś, piękny świecie jest cudowna. To jest historia o relacjach, o ludziach, o takich skomplikowanych sytuacjach. W sumie śledzimy losy cztery, czterech osób, które są ze sobą powiązane w jakimś tam stopniu. Można powiedzieć, że momentami jest przegadana ta książka i nie będę ukrywać, też miałam takie odczucia, że jakby dobra, wrap it up czasem, ale i tak jest, jest po prostu, nie wiem, dla mnie tak mnie natchnęła i dotknęła <laughs> ta książka, więc jeżeli ktoś chce coś takiego, co właśnie jakby skłoni do tego, żeby trochę pomyśleć, to myślę, że, że Gdzie jesteś, piękny świecie będzie idealne do tego. Inna książka, która też mam wrażenie jest taka do pomyślenia, może nie jest jakaś super, super ciężka, ale jest taka Na mnie zawsze wszystkie książki Teresy Bochman tak osiadają <laughs> i właśnie mówię teraz o Utonęła, bo ona, mam wrażenie, ma najbardziej taki wakacyjny klimat, bo w sumie akcja się dzieje w czasie wakacji, kiedy młodsza siostra przyjeżdża do starszej siostry na wakacje i tam w tym takim szwedzkim lecie, które z opisu wynika, że jest bardzo lepkie, takie duszne, ona jakby sobie żyje w te wakacje, siostra pracuje, jej partner pracuje i tam jakby odgrywa się całe takie skomplikowane, powiedzmy, sytuacje, które tam się odgrywają. I Teresa Bochman zawsze tworzy nieoczywiste, młode bohaterki, które poszukują, nie zawsze młode, bo w sumie <laughs> jedna książka to nie, ale, ale zazwyczaj tworzy po prostu takie bardziej skomplikowane bohaterki, z którymi nie zawsze czytelnik się zgadza. Ja na przykład nie zawsze się zgadzam, nie zawsze je lubię, praktycznie nigdy ich nie lubię, ale one bardzo, bardzo dają taką inną perspektywę, taki inny oddech, ale te książki są bardzo podobne, więc o tym trzeba pamiętać, że wszystkie książki Teresy Bochman są bardzo podobne w takim jednym tonie jakby rzucone, ale dla mnie każda ma coś innego w sobie, ale myślę, że na wakacje jest bardzo, bardzo dobra, yy, Utonęła i też polecam ją w audio, bo ja słuchałam sobie w audio i mi najbardziej chyba tak pasują jej książki. I ostatnia książka to Nothing to See Here. Wiem, że też jest polska wersja, ale nie wiem, jak się nazywa. Ja słuchałam w audio po angielsku na Storytelu. Bardzo mi się podobała. Akcja odgrywa się w wakacje też, kiedy niania zostaje zatrudniona, żeby zająć się dziećmi, dwójką dzieci, które się podpalają. Same, same z siebie tak mają taki samozapłon, <laughs> powiedzmy. Dosłownie zaczynają się palić. I ta dziewczyna, która nigdy nie miała e, styczności w ogóle z dziećmi, zaczyna się nimi zajmować. Mamy właśnie tam jakieś takie skomplikowane relacje. Ta książka ma coś takiego w sobie i właśnie odgrywa się podczas wakacji, e, więc też myślę, że jest fajne tak sobie do, do przesłuchania albo przeczytania na plaży, bo jest krótka i, i bardzo, bardzo dużo się dzieje, więc chce się ją czytać i, i tak trzyma czytelnika, powiedzmy, przy sobie, ale jest bardzo, bardzo mm, ciekawa. Ja nie czytałam czegoś takiego nigdy, więc myślę, że, że daje, daje też taki powiew świeżości do książek, które zazwyczaj się czyta. Ważny też jest komentarz społeczny tej książki, który jest zrobiony, dysproporcja między bogatymi a biednymi e, ludźmi. Myślę, że też on jest bardzo, bardzo fajnie zrobiony, ten komentarz, e, więc jak najbardziej polecam. Teraz e, mój T B R na te wakacje.
Bruh.
But sorry.
Teraz mój T B R na te wakacje, bo zawsze lubię wybrać sobie parę książek, które chcę na przestrzeni tych paru miesięcy przeczytać i, i mam nadzieję, że mi się uda, bo w sumie na te wszystkie książki jestem bardzo nastawiona pozytywnie. I mam dwie tylko fizycznie póki co, bo reszty nie kupowałam, niektórych pewnie nie kupię, tylko będę słuchać w audio, ale dwie, które mam, to, to są, ta w sumie jest mało wakacyjną książką, powiedziałabym, bo to jest Everything I Know About Love, Dolly Alderton. Bardzo, bardzo chciałam przeczytać tą książkę od dawna. Chciałam ją właśnie, bo to jest po angielsku, chciałam ją bardzo w oryginale, bo wiem, że tutaj bardzo dużo rzeczy będzie mi się, myślę, że bardzo dużo rzeczy będzie mi się podobało i będę chciała je zaznaczyć. Myślę, że to też jest taka książka, którą parę razy w życiu można przeczytać, ale myślę, że w te wakacje będzie idealny po prostu czas, żebym sobie to przeczytała. To będzie coś takiego pomiędzy tymi lekkimi książkami, to będzie coś takiego, co jednak tak bardziej do mnie trafi. Tak mam przynajmniej taką nadzieję, bo jak nie, to będę zawiedziona przeokrutnie i, i nie wiem, i nie wiem, co ja zrobię ze sobą. A drugą książką, którą miałam już chyba z dwa podejścia, <laughs> wydaje mi się, że do tamtych dni i tamtych nocy, bo uwielbiam film. Film to jest moje życie, Timothée Chalamet to jest moje życie. Eee...
O.
<laughs> Cisza, horrified looks from everyone in the room right now. A przyszło się, nie?
Jestem zawiedziona twoją opinią.
Y, y.
No mów, mów jak to. Nie ty jest swoim życiem.
<laughs> Please.
Ciekawe, kto ci obiad zrobi.
Ciekawe, kto mi filmik zmontuje. <laughs>
No właśnie.
Well, jest jak jest. W każdym razie kocham film yy, i miałam parę podejść do książki, ale tutaj yy, przeczytałam w pewnym momencie do jakiejś takiej, nie wiem, siedemdziesiątej strony albo czegoś takiego. Ale tutaj mamy trochę złamaną linię czasową, w sensie nie ma linii czasowej, tylko są wrzucane jakieś events, tak o. Co ja nie, ja nie umiałam za bardzo tego czytać <laughs> wcześniej. Myślę, że to nie jest dobra książka na początek czytania, bo może zniechęcić bardzo agresywnie, ale i tak w tym, w tym roku chcę jechać na Sycylię i myślę, że co, co lepiej robić niż czytać tamte dni, tamte noce we Włoszech wieczorami, tak wiecie, you know, na plaży albo gdzieś. No myślę, że nie ma nic lepszego, więc no muszę, po prostu muszę w te wakacje w końcu przeczytać, no bo jednak it's iconic. Jak, jak mogę nie? Tym bardziej, że jadę do Włoch. No jak mogę nie? Książek, których nie mam i nie wiem, czy będę miała, ale które na pewno w tym roku sięgnę. Pierwsza to Eksperyment komedia romantyczna, która będzie miała premierę niedługo, chyba w czerwcu.
E, I wiem, że ona dzieje się na przestrzeni lata. I tam mamy jedną dziewczynę, która jest bardzo, mm, bardzo romantyczna, kocha komedie romantyczne i w ogóle. I druga dziewczyna, która jest w ogóle, w ogóle nie jest romantyczna, kocha horrory, jakieś takie rzeczy, w ogóle nie lubi takich cheesy, cheesy things. E, I one umawiają się, że będą odgrywały scenki romantyczne. Such a vibe. Such a vibe. Myślę, że to będzie coś po prostu takiego idealnego, idealnie właśnie taki wakacyjny klimat, żeby usiąść tak sobie e, na plaży czy, czy nad jeziorem, poczytać i tak po prostu poczuć się super, więc tak jak mówiłam, następną książką, którą przeczytam też na wyjeździe tegorocznym, to muszą być Book Lovers, bo specjalnie trzymam książki Emily Henry na wyjazdy i pewnie Happy Place też wyjdzie, bo mam wrażenie, że u nas książki Emily Henry wychodzą jakoś tam po wakacjach, jakoś już tam później, co nie wiem, it's not sitting right with me, bo ja ich potrzebuję na wakacje, więc jestem jakby cofnięta o jedną książkę i wszyscy już przeczytali Book Lovers, a ja czekam na wakacje. E, czekam na Happy Place, na kolejne <laughs> wakacje, więc e, no, no myślę, że mi się spodobają, bo widziałam raczej pozytywne opinie o Book Lovers, e, bo na przykład o ludziach, których spotykamy na wakacjach różne, a mi się podobali, więc no nie wiem, nie wiem. Dalej mam e, The Summer of Broken Rules. To akurat myślę, że absolutnie będzie miłość e, moja wielka, bo wiem, że ta książka jest idealną książką dla Swifties. Kim jestem, bardzo agresywnie, nawet e, mam nadzieję, że widać to po mojej nazwie, bo Midnights Reader, e, Midnights jest od e, Midnights, Taylor Swift. <laughs> Jakby ktoś się zastanawiał i tego nie wiedział, to, to tak. Więc ja myślę, że ta książka totalnie, totalnie mi się spodoba, bo wiem, że tam są odwołania chyba co chwilę po prostu na każdej stronie do Taylor Swift and I'm living for that i czekam na to bardzo agresywnie, więc mam nadzieję, że, że mi się spodoba. Dalej, co ja, ja patrzę po prostu, mam, mam poniżej napisane y, ten T B R, bo inaczej nie wiem. Następna książka to It Happened One Summer. Nie wiem, o czym jest. E, wiem, że autorką jest Tessa Bailey e, i wiem, że odgrywa się w wakacje. I chyba to jest Small Town e, Romance, co po przeczytaniu Delilah absolutnie do mnie przemawia. E, widziałam różne opinie na temat tej książki, ale jest w audio na Storytelu, więc myślę, że sobie przesłucham w audio. Ale podejrzewam, że to może być coś takiego, coś takiego fajnego, odświeżającego, że tak powiem. E, no i typowo wakacyjnego. Ja uwielbiam, ja w wakacje uwielbiam czytać książki, które dzieją się na wakacjach, to jest moja pasja, <laughs> więc Jak najbardziej. I ostatnią książką, którą chcę przeczytać w te wakacje, to Carrie Soto is Back. Nie wiem, czy ona będzie wydana u nas do wakacji, nie mam pojęcia, ale przeczytam po angielsku. Tak jak już mówiłam, kocham książki Taylor Jenkins Reid. Carrie Soto jeszcze nie czytałam, ale wiem, że ona mieszka w L A, bo zjawiła się w Malibu Rising, więc wiem, że ona tam będzie i to też myślę, że będzie ok na taki wakacyjny read. To jest mniej akurat taki typowo romansowo-wakacyjny, ale jednak myślę, że, że będzie się idealnie nadawała na wakacje, więc to moja ostatnia książka. I to już wszystkie książki, o których dzisiaj mówiliśmy z Łosiunią, chociaż Łosiuniu siedział z tyłu, ale to już wszystko i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Slay! Slay! Łosiunia żry książki. Slay! Jaki myślisz, że będzie ok?
Ja bym się obłożyła tymi książkami i tak złapała i tak.
Ale jak złapała?
Tak coś. Wiesz, ile dasz radę w jedną rękę?
No dawaj te!
Nie, w sensie tak o złapać.
Okej. No to trzy. Tak będzie ok. A, okej. Okay. Zrób tak, żeby ładnie wyglądała.
Mm.
Tych nie ma w tym filmiku.